Czy kiedykolwiek czułeś pociąg do jakiegoś miejsca, nie potrafiąc wyjaśnić dlaczego? Miejsca, gdzie każdy kamień ma swoją historię, gdzie lasy szepczą legendy, a zamki skrywają nie tylko piękno, ale i tajemnice. W tym filmie poznamy 15 zaskakujących faktów o Polsce, kraju, który wykracza daleko poza stereotypy. Odkryjesz tu krainę głębokich kontrastów, od wytrwałych wieśniaczek po odważne królowe, od wojen, które zniszczyły wszystko, po poruszające odbudowy. Jeśli kochasz poznawać intensywne kultury, jeśli czujesz, że świat ma więcej do zaoferowania niż to, co ci powiedziano, ta treść jest dla ciebie. Skorzystaj z okazji i zapisz się, dzięki temu będziesz nadal podróżować z nami. Przez historie, które naprawdę pozostawiają ślad. Podczas zwiedzania Polski nie sposób nie zachwycić się bogactwem jej dziedzictwa kulturowego i głębią historii. Krajobraz, który rozciąga się od gęstych lasów, rozległych równin i gór majestatycznie przecinających horyzont, stanowi tło dla miast, które w wyjątkowej harmonii łączą przeszłość z teraźniejszością. Warszawa, stolica kraju, jest prawdziwym symbolem odbudowy. Powstała z popiołów po II wojnie światowej i dziś łączy nowoczesne budowle z pozostałościami po wiekach historii. Z kolei Kraków, położony na południu kraju, tętni kulturą na każdym kroku, ukazując się jako żywe miasto, które z dumą zachowuje swoją dawną duszę. Dalej na północ spokojne wody mazurskich jezior odbijają spokój terenu, gdzie natura nadal dyktuje rytm. Średniowieczne zamki wyłaniają się z krajobrazu niczym cisi strażnicy odległych czasów, tworząc scenerię, która sprawia, że każda wizyta staje się prawdziwą podróżą w czasie. Każdy region Polski oferuje wyjątkowe odkrycia, ujawniając różne aspekty tożsamości narodowej, która pomimo intensywnych wydarzeń historycznych pozostaje żywa i głęboko zakorzeniona. Polska leży w samym sercu Europy Środkowej i zajmuje powierzchnię około 312 tysięcy km, co czyni ją dziewiątym co do wielkości krajem Unii Europejskiej. Graniczy z Niemcami na zachodzie, Czechami i Słowacją na południu, Ukrainą, Białorusią i Litwą na wschodzie, a od północy obmywa ją Morze Bałtyckie. Wybrzeże rozciąga się na długości około 440 km i obejmuje ponad 20 wysp, dodając różnorodności krajobrazowi kraju. Z populacją około 38 milionów mieszkańców jest również ósmym najbardziej zaludnionym krajem kontynentu europejskiego.
Terytorium Polski można podzielić na strefy geograficzne o bardzo zróżnicowanych cechach. Północ wyznacza wybrzeże Morza Bałtyckiego i nawet daleko od linii brzegowej przeważają tereny płaskie. Region Mazur w północno-zachodniej części kraju wyróżnia się setkami jezior otoczonych lasami, z których część należy do ostatnich obszarów lasów pierwotnych w Europie. W kierunku centrum relief pozostaje łagodny, z rozległymi równinami podzielonymi na północną równinę polską i południowy płaskowyż. Średnia wysokość nad poziomem morza jest niewielka i wynosi około 173 metrów, a ponad 75% powierzchni kraju nie przekracza 200 metrów. Natomiast skrajne południe oferuje dramatyczną zmianę krajobrazu, z wyraźną obecnością Karpat i Sudetów, które tworzą idealne warunki do uprawiania sportów zimowych, takich jak narciarstwo oraz wędrówek po trudnych szlakach turystycznych. Warszawa, położona nad brzegiem Wisły, jest czymś więcej niż tylko stolicą administracyjną. Jest pulsującym sercem polskiej nowoczesności, nie tracąc przy tym swoich korzeni. Po niemal całkowitym zniszczeniu podczas II wojny światowej miasto przeszło skrupulatny proces odbudowy, zwłaszcza w historycznym centrum, które obecnie jest chronione jako światowe dziedzictwo UNESCO. Sylwetkę miasta charakteryzuje odważne połączenie drapaczy chmur, budynków ze szkła i betonu, które wznoszą się obok starych kościołów, stuletnich placów i pomników opowiadających o oporze narodu. Równie bogata jest scena kulturalna, z uznanymi teatrami, muzeami poświęconymi sztuce, historii i nauce oraz tętniącą życiem sceną muzyczną, na której klasyka zajmuje szczególne miejsce, zwłaszcza ze względu na emocjonalną więź z kompozytorem Fryderykiem Chopinem, wybitnym synem Polski. Wśród najbardziej znanych zabytków Warszawy znajduje się Zamek Królewski, położony w samym sercu historycznego centrum miasta, który niegdyś był rezydencją królów, a dziś mieści wystawy i zachowane w bogatym detalu sale. Rynek Starego Miasta zachwyca fasadami pomalowanymi na żywe kolory, brukowanymi uliczkami i przytulnymi kawiarniami, które zachęcają do zatrzymania się i obserwowania ruchu. Nieco dalej Łazienki Królewskie ujawniają elegancję pałacu, nad wodą starannie pielęgnowane ogrody i pomnik poświęcony Chopinowi, otoczony spokojną roślinnością. Dla tych, którzy szukają współczesnego oblicza stolicy, dzielnica Praga oferuje bardziej alternatywne doświadczenia z muralami sztuki miejskiej, niezależnymi galeriami i barami, które gromadzą kreatywną młodzież miasta.
Z kolei dzielnica Wilanów z barokową architekturą i zachowanym pałacem nawiązuje do arystokratycznej przeszłości, która wciąż odbija się echem w każdej ścianie. Historia Polski jest bogata, naznaczona rozdziałami ekspansji, oporu i przemian. W średniowieczu umocniła się jako królestwo o rosnących wpływach, a w 1569 roku Unia Lubelska z Litwą dała początek Rzeczypospolitej Obojga Narodów, jednemu z najważniejszych podmiotów politycznych w Europie tego okresu. Jednak pod koniec XVII wieku Polska została podzielona między sąsiednie mocarstwa i oficjalnie zniknęła z mapy na ponad 100 lat. Dopiero w 1918 roku, wraz z końcem I wojny światowej, kraj odzyskał suwerenność. XX wiek przyniósł jednak nowe wyzwania, takie jak okupacja nazistowska, horror obozów zagłady i zniszczenie całych miast. Powstanie Warszawskie w 1944 roku stało się symbolem odwagi, choć miało katastrofalne skutki. Po konflikcie kraj został wchłonięty przez blok sowiecki i żył pod rządami autorytarnego reżimu do końca lat 80. XX wieku, kiedy to ruch Solidarność otworzył drogę do nowej ery demokracji. Dzisiaj, jako aktywny członek Unii Europejskiej, Polska nadal umacnia swoją pozycję we współczesnym świecie, nie zapominając o głębokich śladach, które ukształtowały jej tożsamość. Polski krajobraz, bogaty w różnorodność, ujawnia swoje piękno w tysiącach jezior rozsianych głównie w północnej części kraju. Te lustra wody nie tylko upiększają krajobraz, ale także stanowią scenę dla takich aktywności jak rejsy łodzią, wędkarstwo i kajakarstwo, a wszystko to w otoczeniu zaskakującej różnorodności biologicznej. Wśród nich jezioro Śniardwy wyróżnia się jako największe w Polsce, o powierzchni ponad 110 km, przyciągając zarówno żeglarzy, jak i podróżników poszukujących spokoju na swoich czystych i spokojnych wodach. Z kolei jezioro Mamry, znane z rozrzuconych wysp i fotogenicznych konturów, jest sanktuarium dla obserwatorów ptaków i miłośników przyrody. W samym sercu Mazur znajdują się również mniej znane perełki, takie jak jezioro Wdzydze na Pomorzu, otoczone gęstymi lasami i idealne dla osób poszukujących bardziej odosobnionego i dzikiego doświadczenia. W Tatrach jezioro Morskie Oko oferuje rzadki widok. Jego szmaragdowe wody odbijają ośnieżone szczyty, tworząc jeden z najpiękniejszych krajobrazów w całej Polsce. Na południu kraju Małopolska, znana jako Mała Polska, to region, który stanowi żywą syntezę geografii, historii i kultury.
Góry, głębokie doliny i lodowate rzeki przeplatają się, tworząc scenerię, w której Tatry wznoszą się jako najwyższy punkt terytorium Polski. Góry te, dzielone ze Słowacją, są popularnym celem wycieczek miłośników sportów zimowych i poszukiwaczy przygód, którzy chcą wybrać się na wędrówkę po szlakach między szczytami. Kopalnia soli w Wieliczce, rzeźbiona przez ludzi od wieków, ukazuje imponujący podziemny labirynt, w którym sól przybrała artystyczne formy, zamieniając podziemia w żywe muzeum. Małopolska jest również kolebką dumnie zachowanych tradycji ludowych, zwłaszcza w miejscowościach takich jak Zakopane, gdzie kultura górska pozostaje żywa w strojach, muzyce i rzeźbionej architekturze drewnianej. Jednak ten sam region nosi również bolesne wspomnienia, takie jak istnienie obozu Auschwitz-Birkenau, symbolu jednej z największych tragedii ludzkości. Małopolska tętni życiem jako region oferujący intensywne emocje wśród zapierających dech w piersiach krajobrazów i znaczących rozdziałów światowej historii. Życie w Polsce to doświadczenie kraju w ciągłym ruchu, gdzie tradycja idzie w parze z dynamizmem współczesnego świata. W dużych miastach, takich jak Warszawa, Kraków i Wrocław, tempo życia jest szybkie, a miejskie życie tętni dzięki nowoczesnym centrom technologicznym, różnorodnym możliwościom spędzania wolnego czasu i bogatemu życiu kulturalnemu. Koszty utrzymania, choć wzrosły w obszarach miejskich, pozostają niższe niż w wielu metropoliach Europy Zachodniej. Poza tymi obszarami miejskimi małe miasteczka i wioski oferują spokojniejszy styl życia, w bliskim kontakcie z naturą i oparty na wartościach społeczności lokalnej. W tych regionach codzienne życie nadal wyznaczają festyny folklorystyczne, domowa kuchnia i gościnność, która w naturalny sposób przyjmuje odwiedzających. Umiarkowany klimat, z surowymi zimami i łagodnymi latami, kształtuje zwyczaje mieszkańców, którzy z łatwością dostosowują się do różnych pór roku, korzystając z uroków ośrodków narciarskich i nadbałtyckich plaż z takim samym entuzjazmem. Infrastruktura publiczna, zapewniająca bezpłatny dostęp do wysokiej jakości edukacji i opieki zdrowotnej, wspiera standard życia, który łączy dobrobyt i bezpieczeństwo, odzwierciedlając postępy prężnego i rozwijającego się społeczeństwa. Gospodarka polska wyróżnia się jako jedna z najsilniejszych w Europie Środkowej, charakteryzująca się silnym sektorem przemysłowym, aktywnym rolnictwem i stale rozwijającym się sektorem usług. Polska jest liderem w eksporcie produktów przemysłowych, takich jak samochody, sprzęt AGD i maszyny przemysłowe, a centra produkcyjne skupiają się w miastach takich jak Katowice i Poznań.
Jednocześnie przyciąga międzynarodowe firmy technologiczne, które dostrzegają w tym kraju atrakcyjne połączenie wykwalifikowanej siły roboczej i konkurencyjnych kosztów operacyjnych. W rolnictwie znaczącą rolę odgrywa produkcja zbóż, owoców i nabiału, zwłaszcza w regionach Wielkopolski i Pomorza, gdzie rozwija się nowoczesne i zrównoważone rolnictwo. Turystyka również odgrywa ważną rolę w gospodarce, przyciągając miliony turystów do historycznych miast, parków narodowych i sezonowych atrakcji. Pomimo solidnego wzrostu Polska nadal boryka się z wyzwaniami takimi jak starzenie się społeczeństwa i dysproporcje gospodarcze między regionami, co wymaga polityki publicznej, która utrzyma tempo postępu. Niemniej jednak zdolność adaptacji i ciągłego rozwoju sprawiają, że kraj ten jest strategiczną siłą napędową gospodarki europejskiej. Na północy regiony Warmii i Mazur wyróżniają się spokojnym pięknem i krajobrazami naznaczonymi jeziorami, przeplatanymi lasami. Często nazywany zielonymi płucami Polski, obszar ten zachwyca dziewiczą przyrodą i bogactwem ekologicznym. Wielkie jeziora mazurskie stanowią serce tego obszaru, z ponad 2000 połączonych ze sobą jezior, które umożliwiają uprawianie sportów wodnych, spokojne wycieczki i długie wędrówki szlakami przecinającymi łagodne wzgórza i gęste lasy. Miasto Olsztyn, stolica regionu, szczyci się zabytkowymi budowlami, takimi jak zamek, w którym mieszkał i pracował Mikołaj Kopernik. Ślady średniowiecza są widoczne w całym regionie, w kamiennych kościołach, zamkach krzyżackich i miastach, które wydają się zatrzymane w czasie. Latem napływ turystów znacznie wzrasta, ponieważ wielu Polaków i obcokrajowców szuka schronienia w spokoju Warmii i Mazur, uciekając od zgiełku i hałasu dużych miast. Polski system edukacyjny jest rygorystycznie zorganizowany i ceniony za wyniki w nauce. Nauka jest obowiązkowa od 6 do 18 roku życia, a edukacja publiczna jest bezpłatna na wszystkich poziomach. Szkoły kładą nacisk na takie przedmioty jak matematyka, nauki ścisłe i języki, stosując metody łączące tradycję pedagogiczną z innowacjami technologicznymi. Uniwersytety takie jak Uniwersytet Warszawski i Jagielloński w Krakowie należą do najstarszych i najbardziej szanowanych w Europie, przyciągając studentów z różnych części świata. W międzynarodowych rankingach kraj ten osiąga znaczące wyniki, zwłaszcza w ocenach Międzynarodowego Programu Oceny Uczniów PISA. Modernizacja sektora edukacji jest stałym priorytetem, a inicjatywy wymiany takie jak Erasmus poszerzają zakres edukacji wielokulturowej, wzmacniając więzi Polski z innymi krajami europejskimi i zapewniając transformujące doświadczenia zarówno lokalnym, jak i zagranicznym studentom. Zanurzając się w głębi polskiej historii i kultury, nie sposób nie wzruszyć się siłą narodu, który pomimo tak wielu przeciwności losu nigdy nie przestał zachowywać swojej tożsamości.
Od spokojnych wsi po królewskie salony. Od śladów folkloru po blizny wojny. Polska jawi się jako kraina żywych wspomnień i nieustępliwego piękna. Każdy fakt przedstawiony tutaj nie jest tylko ciekawostką, ale elementem większej układanki, która pomaga nam zrozumieć, jak przeszłość w cichy i potężny sposób kształtuje teraźniejszość. Jeśli dotarłeś aż tutaj, prawdopodobnie również pociągają cię historie, które wykraczają poza powierzchnię. Historie, które inspirują, prowokują i łączą. A prawda jest taka, że świat jest ich pełen, czekających na odkrycie. Jeśli chcesz kontynuować tę podróż po zaskakujących miejscach i mało znanych rzeczywistościach, rozważ subskrypcję naszego kanału. Jest to bezpłatne, szybkie i pomaga nam dostarczać coraz więcej treści takich jak ta, tworzonych z troską i głębią. Do zobaczenia w następnym filmie.